Pan Rymanowski okazał się Sigmą nad Sigmami. Musiałam obejrzeć i Sikorskiego u Stanowskiego, i Tuska u pana Rymanowskiego. Powiem wam szczerze, że dawno nic mnie tak nie wyprowadziło z równowagi. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj o patologii w polityce, o tym, na kogo powołuje się premier Donald Tusk i dlaczego nie powinien. Jakie rzetelne źródła ma Onet i dlaczego wstyd w ogóle o tym mówić. Rozumiem, że Tusk nie zna Murana, jednak ktoś mógł mu chociaż powiedzieć, że Murański to plankton internetu. Subik, łapka i lecimy. Powiem wam tak, nawet jeśli stary Muran mówi prawdę, to jest tak tragiczną postacią, że wiele osób mu zwyczajnie nie uwierzy. Wiele normalnych osób nie bierze na serio jego jako człowieka i tego, co on w ogóle mówi. To jest patus, to jest człowiek, który zachowuje się w mediach, jakby był głęboko zaburzony i uwierzcie mi, że bardzo delikatnie go teraz traktuję z uwagi na to, że mogłabym dostać bana. I najpierw zobaczcie, że premier Polski, jak to powiedział Sikorski, człowiek z większym dokonaniem niż papież Jan Paweł II, powołuje się na starego psychola.
Jacek Murański, postać znana. Znana także panu Nawrockiemu. Znana między innymi z walk MMA, także aktor w takich niedużych rolach.
Ja wiem, że wielu z was nie zna Murańskiego i dobrze to o was świadczy, jednak za chwilę przejdziemy do tego, co on sobą reprezentuje. Zobaczcie, jak przedstawia go Telewizja Polska w likwidacji.
Dziennikarzom TVP udało się porozmawiać z osobą, która twierdzi, że wie więcej o przeszłości Karola Nawrockiego. Jacek Murański, zawodnik Freak Fight i absolwent Uniwersytetu Warszawskiego, to znajomy, podobnie jak Karol Nawrocki i Patryka Masiaka. Murański mówił o kulisach pracy Nawrockiego w sopockim Grand Hotelu.
Co to znaczy pracował dla Masiaka? Co robił?
Doglądanie, żeby klient zapłacił, doglądanie, żeby pilnowanie czasu, jeśli chodzi o dziewczyny Masiaka. No to jest zakres obowiązków. Z tej współpracy wynikał taki zakres obowiązków według tego, co mówił Masiak.
Co to znaczy pilnowanie czasu?
No to zależy, czy na godzinę się wynajmuje dziewczynę, czy na pół. No pilnowanie czasu.
Jak to wygląda w praktyce? No co, stoi człowiek pod drzwiami i patrzy na zegarek?
No tak, no. Jakkolwiek by to bulwersująco nie zabrzmiało, no tak, no dokładnie tak. I z tego, co mówił Masiak, no to Karol Nawrocki, na pewno padała historia o hotelu Grand, że tam pilnował jego dziewczyn.
Chce pan powiedzieć,
Nie przypomnę sobie teraz, ale wiem, że też padały jeszcze jedna, dwie lokalizacje. Natomiast jestem przekonany, że mówił o hotelu Grand.
Przedstawili gościa jako inteligenta, absolwent Uniwersytetu Warszawskiego. Jeśli on skończył w ogóle tę uczelnię, to ja na miejscu tej uczelni nie przyznałabym się do tego, że nawet taki idiota może skończyć tam studia. Choć jak poczytałam, to skończył uniwersytet, ale wrocławski. Do dziennikarzy Telewizji Polskiej w likwidacji. Czy wy jesteście normalni? Jednak patrząc na to, jak chwalił się znajomością francuskiego, to i pewnie z wykształceniem naściemniał. Zobaczcie, jak przedstawia go jego żona.
Winda się zatrzasnęła. Boże drogi, o jest i on! Przyszły prezydent Rzeczypospolitej. No, mój kochany. A nie jakieś takie... No.
I Muran twierdzi, że Nawrocki w Grand Hotelu doglądał interesu. Tak w skrócie, bo już wam to pokazywałam. Jednak jak Nawrocki kończył pracę w 2007 roku, to Masiak miał 17 lat, był dzieckiem. Nastoletnim, jednak nadal dzieckiem. Sam nie mógł nawet iść do lekarza. Masiak urodził się według informacji podanych na stronach związanych z freak fightami w 1990 roku. Jednak Donald Tusk nie zatrzymał się wyłącznie na tym, że jego źródłem jest Murański. Tutaj Muran walczy z duchami. Tutaj przedstawię wam rodzinne wideo Murańskiego. Przedstawiał się ze swoją żoną równie błyskotliwą, jak on sam.
No ale widzisz, że go zatkało, nic nie mówi, dwa słowa się
No co? No? No co? A, to jest to głupią minkę robisz.
Ale za co?
A co się prujesz?
No.
No, no.
No. No.
Za majciarza?
Tak, dokładnie, nie pozwolę też, kurwa, nie pozwolę.
Nie, trzymasz? Za majciarza, za majciarza, za majciarza? Za majciarza?
Powiedz mi, poczekaj, Jacek, powiedz mi w twarz, że mój mąż jest majciarzem. Powiedz mi, gnoju jeden!
Co nakręciłeś aferę?
Powiedz mi!
Jaką aferę nakręciłeś?
Zostaw! Powiedz mi w twarz! Powiedz mi, no gdzie spierdala? Powiedz mi!
I Stankiewicz stwierdził, że ich źródłem nie był patologiczny typ, który nie powinien mieć dostępu do internetu. Chyba że jako przykład, jak nie żyć. Ale Murański twierdzi, że to on dostarczył wszystkie informacje.
To ja stoję w prawdzie.
Przekazałem to, co wiem o niebezpiecznym uwikłaniu Karola Nawrockiego w relację z Patrykiem Masiakiem z Wielkim Bu, z sadystycznym sutenerem, dziennikarzowi śledczemu wraz z materiałami, które uprawdopodobniają moją wersję wydarzeń. Zapewne publikacja nastąpi po weryfikacji w przyszłym tygodniu.
I powiem wam, tak wygląda zaufany człowiek Tuska. I jak już widzieliście, z jakim źródłem informacji mamy do czynienia. Jednak plotki, które rozsiewa premier Polski, bo doskonale wie, że pali mu się grunt pod nogami, są zwyczajnie obrzydliwe.
Ruszam go. Ruszam go, Michał, kurwa. Ruszam go. Kurwa, prawie się wystraszyłem.
Dobra.
Nie mam dowodów, ale powtarzam, bo coś się przyklei. Robią wszystko, żeby Nawrocki nie wygrał tych wyborów, bo wiedzą, że to będzie ich koniec. Zapewne wielu ludzi jest poruszonych tym materiałem i być może uda im się wygrać w ten sposób wybory. I ja nie rozumiem, jak człowiek taki jak Karol Nawrocki przeszedł procedury sprawdzające zarządów Tuska i zarządów Prawa i Sprawiedliwości.
Nie powinienem może tego mówić. Jestem na wiecu Rafała Trzaskowskiego w Sopocie. Stoję wśród ludzi. Jest gigantyczny tłum, ludzie, są duże emocje. Nagle ktoś mnie łapie za rękę i słyszę głos, drżący głos kobiety. Nawet w tym tłumie nie byłem w stanie się obejrzeć i zobaczyć, kto do mnie to mówi. A ta kobieta mówi: panie premierze, niech pan uważa na siebie. Ja znam tych ludzi. Oni krzywdzili moją rodzinę. Oni są gotowi zabijać.
A teraz wpada Patus Murański i wierzą jemu, a nie służbom specjalnym. Najwidoczniej każdy człowiek pracujący w tych służbach powinien zostać zwolniony. Zatrudnijcie Murańskiego, jego żona, inteligentka, będzie jakąś sekretarką i to wystarczy. Po co robić jakieś szopki?
Ja to rozumiem, ale panie premierze, z całym szacunkiem dla tych opinii, które pan tutaj przyniósł, no mamy dzisiaj słowo przeciwko słowu.
A ja tego nie rozumiem.
To nie jest tak, że na podstawie tego, co mówi jakiś gangster, możemy o kimś powiedzieć, że jest przestępcą, albo zachował się nie fair, albo ma trzymanie. No trzeba to zweryfikować. Czy pańskie służby to zweryfikowały?
Absolutnie trzeba to zweryfikować. To są kwestie z ostatnich dni. Chcę też, żeby to było jasne. Czy na pewno pan mnie wzywa, żebym ja dzisiaj uruchamiał służby specjalne i państwo, żeby szukały i sprawdzały materiały przeciwko panu Nawrockiemu? Nie. Ta kampania musi odbyć się na warunkach absolutnie fair. Więc ja nie użyję dzisiaj żadnych służb specjalnych przeciwko panu Nawrockiemu.
Ale ja mówię o tym, dlaczego w poprzednich latach służby nie zweryfikowały tego wszystkiego, o czym pan mówi.
Jak chcę, żeby pan Nawrocki... Będziemy to po wyborach będziemy sprawdzać.
Bo to by źle świadczyło o tych służbach.
Tak, to źle świadczy.
To byłoby kompromitujące.
Tak, to byłoby kompromitujące. Skończą się wybory, będziemy to sprawdzać. Nie chcę, żeby służby angażowały się bezpośrednio w kampanię.
Czy wy rozumiecie, co się tutaj dzieje? Teraz nawet jeśli Nawrocki jest winny, Jakoś połączyli te kropki i im się udało to zlepić w jakąś sensowną całość, to biorąc sobie Murana za wzór i mówiąc między wierszami, że zrobił lepszą robotę niż służby państwowe, to jego wina przy tym fikołku nie będzie jakoś widoczna. I Nawrocki powinien ich pozwać w trybie wyborczym, nawet jeśli zostanie odrzucony wniosek, bo dużo lepiej by to wyglądało. A plotki, że nie można pozwać dziennikarza, są nieprawdziwe. Można pozwać dziennikarza, można może teraz pozwać samego premiera po tym wywiadzie, ale to już sprawa sztabowców i samego Nawrockiego, nie moja, sami muszą wygrać te wybory i albo im się uda, albo im się nie uda, a jak im się teraz nie wyjdzie, będą mieli poważny problem. I wiecie, ja słyszałam już kilka dni temu, co stary Muran wygaduje, jednak nie ruszałam tematu, bo przecież on nie jest żadnym źródłem informacji. A tutaj sam premier powołuje się na człowieka, który zachowuje się jak obłąkany, zachowuje się, jakby sterydy wyżarły mu szare komórki. Przez Murana ja nie wiem, czy to zaszkodzi Nawrockiemu. Elektorat Nawrockiego raczej nie ogląda teraz czystej wody. Jednak ta kampania prezydencka pokazuje, jacy ludzie są odpowiedzialni za nasz kraj, za nasze życie. I jeszcze jedno. Naprawdę trudno mi uwierzyć, że oni myślą, iż społeczeństwo jest aż tak głupie. Albo po prostu mają nas kompletnie za nic. Czy naprawdę ktoś rozsądny może traktować poważnie człowieka, który zachowuje się, jakby od lat funkcjonował w równoległej rzeczywistości? Gdyby jutro Murański stwierdził, że widział Nawrockiego rozmawiającego z kosmitami przez toster, podejrzewam, że redakcja Onetu czy TVP zacytowałaby to jako niepokojące ustalenia. I tak oto kończymy z sytuacją, w której były skazaniec z aspiracjami do freak showu robi za wiarygodne źródło informacji dla polityków i mediów. To jest ten poziom, do którego zniżyła się kampania prezydencka. Jeszcze chwila i zrobią z niego eksperta od służb specjalnych, a jego żona będzie prowadzić państwowe szkolenia z etyki medialnej. Paranoja? A może po prostu Polska 2025? To wszystko pokazuje jedną taką brutalną prawdę dla obecnej władzy. Nie istnieją już granice w walce o władzę. Nie liczy się wiarygodność, nie liczy się człowiek, nie liczy się państwo, liczy się efekt, liczy się wrzawa. A jeśli trzeba sięgnąć po szemrane postacie z dna internetu, to zrobią to bez cienia wstydu. Bo tu nie chodzi o zwycięstwo w wyborach, tu chodzi o zabetonowanie wpływów, zanim grunt osunie się całkiem. I jeśli nikt się temu nie sprzeciwi, nie przeciwstawi, nie nazwie tego po imieniu, to obudzimy się w kraju, w którym rządzą nie instytucje, tylko jakieś zasięgi. Dajcie znać, co sądzicie o całej tej akcji, jak jeszcze nisko upadnie Telewizja Polska i premier Donald Tusk. Czy da się upaść jeszcze niżej i czy według was, nawet jeśli to jest prawda, czy zaszkodzi to Nawrockiemu? Czekam na was jak zwykle w komentarzach, a ja was buziam. Pa!